Dzień dobry, nazywam się Łukasz Szefer, w firmie Heidelberg pracuję jako instruktor druku. Chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować sposób ustawienia samonakładaka dla podłoży o niskiej gramaturze, ponieważ wielu naszych klientów używa naszych maszyn do druku akcydensowych, do druków cienkich podłoży i bardzo często spotykają się z problemem osiągnięcia maksymalnych prędkości na maszynie przy papierze, który posiada niską gramaturę. Dzisiaj dosłownie w kilku krokach postaram się Państwu pokazać, jak ustawić samonakładak, żeby spełnić wszystkie warunki potrzebne do druku z maksymalną prędkością. W pierwszej kolejności zaczynamy od zmiany naszych gumek na stawkach podnoszących. Zachęcamy Państwa do zakupu naszych niebieskich gumek dedykowanych specjalnie do cienkich podłoży i przy okazji do skorzystania z funkcji naszego e-shopu, gdzie te gumki są dostępne. Kolejnymi elementami, które będziemy zakładać, są blaszki rozdzielające i blaszki podtrzymujące. Do cienkich podłoży stosujemy blaszki tak zwane widelczyki i blaszki przytrzymujące, potrójne, bardzo miękkie. Montujemy obydwie blaszki rozdzielające nasz stos papieru, tak zwane widelczyki. Pamiętajmy, że ostateczną głębokość wsunięcia blaszek oraz jak ich wysokość ustawiamy dopiero po podniesieniu naszego stosu pod samonakładak. Bardzo ważnym elementem jest odpowiednie ustawienie powietrza. Bardzo często zdarza się, że drukarz lub pomocnik drukarza bagatelizują nasze dysze nadmuchowe na krawędź arkuszy. Jest to bardzo ważny element, który pozwala nam odpowiednio rozdzielić arkusze, jak i podać je dalej na stół spływowy. Kolejnym ważnym elementem jest ustawienie samej wysokości naszego stosu od listwy taktującej, jak i samonakładaka względem naszego stosu papieru. Najlepszą wysokością jest, gdy nasz surowiec jest poniżej krawędzi listwy taktującej, maksymalnie około pół centymetra. Również nie może być za wysoko.
Następnym elementem, który musimy wykonać, jest odpowiednie ustawienie daszków przy naszych markach. Pamiętajmy o tym, że jeżeli wysokość mamy za dużą i mamy delikatnie podgięty papier, może nam to wyzwalać błędy na maszynie lub blokować papier przy dojściu i zatrzymywać maszynę. Robimy to w taki sposób, że bierzemy trzy arkusze, wsadzamy już po ustawionym formacie w nasze marki i daszkami zjeżdżamy do momentu odczucia lekkiego oporu, posuwając arkusze. Jeżeli zdarzy się, że nasz surowiec jest mocno podgięty z przodu, w miejscu, gdzie dochodzi do marek przednich, możemy wspomóc się dodatkowym wyposażeniem, jakim są blaszki podtrzymujące. Pamiętajmy o tym, że główne nastawy powietrza są ustawiane w momencie wbicia naszej gramatury surowca, dlatego bardzo ważne jest to, aby każdy arkusz, każdy nasz papier mierzyć mikrometrem, ponieważ każde 5 setek na naszym mikrometrze powoduje inne nastawy powietrza. Należy zwrócić szczególną uwagę na cienkich podłożach, czy mamy załączoną naszą funkcję bypassu. Jest to funkcja, która wyzwala się automatycznie i powoduje ona mniejsze ssanie na naszej taśmie spływowej, co powoduje z kolei, że nasza marka ma lżej, aby przyciągnąć nasz arkusz o cienkiej gramaturze. Jak Państwo widzieli, udało nam się puścić papier 50-gramowy z maksymalną prędkością dopuszczalną na maszynie, na której testowaliśmy nasze akcesoria. Jeszcze raz zachęcam do skorzystania z naszego e-shopu, gdzie znajdziecie Państwo wszystkie blaszki, ssawki, paski hamulcowe. Mam nadzieję, że film będzie Państwu pomocny i zobaczymy się przy następnym nagraniu. Dziękuję i do zobaczenia.